Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.
Z nami Przemysław Dzięgiel, koordynator Akademii Piłkarskiej Heiro Rzeszów, trener też grup młodzieżowych Heiro Rzeszów. Jesteśmy w Cmolasie. Rozpoczął się, a właściwie trwa już obóz piłkarski Heiro Rzeszów. Trenerze, jak to wszystko wygląda? Ile treningów? No i jak ta praca z dzieciakami tutaj udaje się ją zrealizować?
Przyjechaliśmy ze, zeszłą sobotę, zaczęliśmy obiadem, po obiedzie odbył się pierwszy trening e, na hali. E, zakwaterowaliśmy się w pokojach. E, w pierwszym dniu trenowaliśmy tylko, tylko raz. Po kolacji było omówienie regulaminu, e, zwiedziliśmy okolice i od niedzieli, od samego rana przystąpiliśmy do pracy. Zaraz po śniadaniu odbyliśmy pierwszą sesję treningową e, na zewnątrz. Było to, był tro-, de-, delikatny rozruch plus motoryka, siła, wytrzymałość, oczywiście, e, dla dzieci. E, mm, pierwsza sesja nie trwała długo. Później, e, obiad, druga sesja, e, treningowa na hali z podziałem na grupy dla, dla młodszych i dla starszych. E, I zakończyliśmy kolacją. Tak wyglądał, e, pierwszy, e, pełny dzień. E, trenujemy dwa razy dziennie. Rano to jest, e, rozruch plus motoryka na zewnątrz lub, lub, e, wewnątrz, jeśli pogoda na to nie pozwala. Druga sesja zawsze jest, e, jest na hali, e, tr-, czyli trenujemy dwa razy w tygodniu plus treningi indywidualne, e, dla, dla, dla zawodników, którzy mają jakieś tam drobne, drobne urazy. E, rozegraliśmy już, e, dwa sparingi, e, z, z drużyną K K S Kolbuszowianka Kolbuszowa. E, młodsza grupa, młodsza grupa po bardzo dobrym spotkaniu wygrała, e, s-, swoje zawody. Starsza grupa, e, też po bardzo dobrym sparingu, e, uległa drużynie, e, K K S-u Kolbuszowianka. E, wczoraj, e, byliśmy na, e, na zwiedzaniu stadionu Stali Mielec. E, chłopaki też mieli okazję po-, pojeździć na łyżwach na lodowisku. E, dzisiaj, dzisiaj trenujemy, dzisiaj trenujemy wewnątrz. Wszyscy są zdrowi, odpukać, także wszystko zgodnie z planem.
Dla większości pewnie zawodników, tych młodych podopiecznych, to jest pewnie pierwszy taki obóz, więc jak, jak wrażenia, jak odbieracie to, jak oni odbierają to, że są tutaj i, i te wszystkie zajęcia, zajęcia pozatreningowe?
Tak, pierwszym pytaniem, jak, jak się zakwaterowaliśmy, zawsze było, kto po raz pierwszy jest na obozie, kto po raz pierwszy jest poza domem bez rodziców i muszę powiedzieć, że tych rąk powędrowało w górę sporo. Troszkę, troszkę, troszkę się obawialiśmy o to, ale odpukać w niemalowane na razie jest, że tak powiem, idealnie. Nie ma żadnych problemów związanych z tym, że, że chłopaki gdzieś są poza domem bez rodziców, sprawują się bardzo dobrze. No, wzór profesjonalistów, sportowców.
Można powiedzieć, że obiekt tutaj w Cmolasie to jest bardzo fajne miejsce do przeprowadzania tego typu obozu. Chyba problem tutaj tylko jedyny jest z wyłączonym z użytku na razie basenem. Po, poza tym chyba nie możecie narzekać na, na brak infrastruktury.
Powiem tak, od strony, myślę, dla, dla sztabu i też pewnie dla zawodników, to jest i po prostu idealne, ide, idealne połączenie, że można mieszkać w, i trenować w tym samym budynku. Zaraz, zaraz na, na obiekcie też są dwa boiska tartanowe i, i boisko z naturalną nawierzchnią też bardzo dobrej jakości. Rzeczywiście jest basen, który w tym momencie jest wyłączony z, z użytku, ale tak naprawdę z naszej perspektywy ten basen jesteśmy w stanie jeszcze przeżyć. Jedyne, co tutaj brakuje, ale to naprawdę już wtedy by było idealnie, to boisko ze sztuczną nawierzchnią, czyli ze sztuczną trawą. To, to, to już by było idealnie, ale oceniam ten obiekt bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest bardzo komfortowo i wygodnie.
Czego zatem życzyć jeszcze w tych pozostałych dniach obozu?
Zdrowia dla chłopaków, żeby omijała ich choroba i kontuzja, a resztę zrobią sami.
Tego życzymy i powodzenia.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.